Witam Was serdecznie. Dzisiaj mamy dzień szósty wyzwania medytacji w przestrzeni serca. Tematem dzisiejszej, e, dzisiejszego dnia jest Jesteśmy jednością. Kiedy jakość przestrzeni serca przez ostatnie dni przenosiliśmy tu na ziemię, do naszej codzienności, do naszych obowiązków, do naszej pracy, do naszych związków, do naszych relacji z bliskimi, z przyjaciółmi. Jakby zakotwiczyliśmy ją do naszej codziennej codzienności, praktyki tej życia. Teraz możemy spojrzeć głębiej na to, kim naprawdę jesteśmy. Wszystkie mistyczne przekazy, religie przekazują, że my wszyscy jesteśmy jednością, że w każdym z nas jest pierwiastek Twórcy, że dążymy do boskości, że to za nią właśnie najbardziej tęsknimy. Tęsknimy za uczuciami, przeżywaniem przywrócenia pamięci boskości w nas, czyli boskości w siedzibie serca, że jest nam tęskno do przeżywania tych chwil, o których zapomnieliśmy. Jeśli wszyscy, cały Wszechświat pochodzi od jednego źródła, więc każdy tak naprawdę jest naszym bratem czy siostrą w drodze do poznania. W tych naszych ciałach, skafandrach cząsteczek, które właśnie nazywamy ciałem, sensem Bożego Narodzenia jest odkrycie właśnie tej perspektywy, czyli narodzenia boskości Boga w nas. Bóg się narodził, świętujemy, tańczymy, celebrujemy. Czyli jeśli to zrozumiemy, to możemy się dzielić tą informacją z bliskimi i korzystać z tych świętych chwil. Zostańcie z tym w dniu dzisiejszym. Zanotujcie sobie wszystko, co do Was przyszło z tą medytacją świadomości. Celebruj święte chwile, czyli takie czucie zjednoczenia z boskością. Celebruj taką świadomość, no bo o tym, że się Bóg rodzi, to przyszedł Chrystus nam powiedział, czy to jest taka świadomość Chrystusowa. Celebruj jedność, celebruj miłość, celebruj tą miłość i świadomość w jedności, tak? Więc w dzisiejszej medytacji w przestrzeni serca naszym celem jest połączenie się z tą boską cząsteczką w nas, z tą boskością, ale też z jednością, czyli ze wszystkim, co jest. Także weź kilka głębokich wdechów Wyprostuj kręgosłup, możesz usiąść na poduszce i medytować, albo możesz również medytować w dowolnej pozycji, tak tylko, żeby kręgosłup był wyprostowany. Możesz się również położyć, jeśli tak czujesz, że lepiej się relaksujesz. Oddychaj głęboko i wejdź powolutku w przestrzeń serca, koncentrując się na wszystkim. Tutaj tą całą energię przenosimy tutaj właśnie w klatkę piersiową, koncentrując się właśnie na sercu. Oddychaj do tego miejsca głęboko. Poczuj, jak bije serce, jak wszystko w środku pulsuje. Poczuj, jakie ma piękne zadania. I rozpocznij swoją medytację w przestrzeni serca, właśnie skupiając się na tej tematyce dzisiejszej, czyli celem jest jedność. Przeniesienie tej boskości miłości nie tylko właśnie do swojego codziennego życia, ale również wyżej, dla wszystkich. Korzystając z nauki wcześniejszych dni, pamiętaj o ustaleniu intencji na każdą swoją medytację w przestrzeni serca. Możesz również afirmować: jestem w harmonii ze swoim sercem. Jestem w przepływie miłości, światła. I tak właśnie medytuj tyle, ile potrzebujesz i pamiętaj, żeby zapisywać wszystko, co dzisiaj przychodzi do Ciebie w związku z tym tematem w swojej księdze serca. Zapisuj wszystkie uwagi, wszystko, co do Ciebie przyszło. Także dziękuję za dzisiejszą praktykę i zapraszam na kolejny dzień.
Obserwuj mój profil, aby odnaleźć spokój i harmonię w codziennym życiu.